Jesteśmy na terenie miejscowości Bydlin. Bydlin jest szczególną miejscowością ze względów historycznych. Tutaj po raz czwarty w edycji jest organizowany ogólnopolski turniej klas o profilu mundurowym. Dlaczego wybraliśmy Bydlin Krzywopłoty? Od kilku lat poszukiwaliśmy takiego miejsca szczególnego i myślę, że jest to dobry wybór. W tysiąc dziewięćset czternastym roku, między siedemnastego a osiemnastego listopada, to tutaj w rejonie Bydlina Krzywopłot rozegrała się jedna ze znaczących bitew w ówczesnej Europie. Żołnierze z trzeciej kompanii szóstego Batalionu pierwszego Pułku Legionów marszałka Józefa Piłsudskiego odparli, powstrzymali atak wojsk rosyjskich. Poległo ich czterdziestu sześciu, tu spoczywają na cmentarzu bydlińskim. Chcemy, aby turnieje klas o profilu wojskowym, o zasięgu ogólnopolskim miały okazję być w miejscach szczególnych, miejscach, które ze względu na wymiar patriotyzmu odgrywają szczególny wymiar.
Za mną widać monument, który został ufundowany i w, wybudowany w tysiąc dziewięćset szesnastym roku z inicjatywy samego marszałka Józefa Piłsudskiego i jego legionistów. To również szczególnie istotne z punktu widzenia ewaluacji samego konkursu turnieju klas o profilu mundurowych. Dodajemy jeden bardzo ważny element, element historyczny, element promocji naszej polskości, naszej wiary w to, że ojczyzna jest jedną z najważniejszych wartości, którą niesiemy i nosimy głęboko w sercu. Za chwileczkę rozpoczną się kolejne konkurencje. Ponad pięćdziesiąt drużyn z szesnastu województw z całej Polski będzie rywalizowało w różnych sprawnościowych, ale również psychicznie wymagających przygotowania konkurencjach. Natomiast zawodnicy nie wiedzą o jednym. Za chwileczkę spotkają się z nową e, propozycją, mianowicie współdziałania w zespołach nie dwuosobowych, tak jak myśleli do tej pory, ale w kilkunastoosobowych, po to, żeby wspólnie zdobywać punkty, budować zespół.
Myślę, że każdy z nas ma szansę. Przyjechaliśmy tutaj sprawdzić siebie i umiejętności, jakie nabyliśmy wcześniej, doświadczenie, no i przede wszystkim zmierzyć się z, z kimś na równi wiekowej i o tym samym profilu wojskowym, jak i inne szkoły.
Przyjechałam na zawody, byłam w tamtym roku. Mam nadzieję, że będzie ok. Boję się, no, że trochę nie dam rady. Przyjechałam z koleżanką. Mam nadzieję, że damy z siebie wszystko i że będzie ok.
Po prostu trzeba wierzyć w siebie i wkładać dużo wysiłków, to na, pe- na pewno będą dobre efekty.
Dobra, chodzisz. No ale wiecie co, bohaterstwo po prostu. Dajesz! Dajesz, jeszcze!
Dawaj, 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 dawaj!
Dotknięcie.
Przy jeziorze, przy słupie, to jest oznaczone, tam jest punkt.
Po prostu znaleźć miejsce, to macie odbić. To macie... Tak?
Tak.
Wygram to i tak.
Chcielibyśmy pozdrowić nasze dziewczyny.
Dobrze. No i idziesz. Musi zapieprzyć jak, jak cygany.
Co? Tylko nie płakał.
Pięknie, tak jest!
Dobra,
Nie tak, patrz.
Jaki tam? piętnaście sekund jeszcze.
Jesteśmy zadowoleni bardzo, że chociaż osiemdziesiąt procent udało się osiągnąć.
Trzymam kciuki!
Do gleby, do gleby samej! Następny! Następny!
Ej! Wow!
Kolejny, kolejny! Weszło! Weszło!
Było wiele ciekawych konkurencji, w których no, mogłem się sprawdzić.
No, daliśmy z siebie wszystko. Jak na pierwszy raz to myślę, że bardzo dobrze.
Dla mnie najciężejszą konkurencją był rzeźnik. To była konkurencja kondycyjna. Wymaga bardzo dobrej sprawności fizycznej. Trzeba się bardzo dobrze przygotować na taki turniej. Dobre przygotowanie to podstawa.
Wyższa Szkoła Biznesu w Dąbrowie Górniczej jest organizatorem czwartego już ogólnopolskiego turnieju klas mundurowych. Za moment będziemy wieńczyć nagrodami i wyróżnieniami uczniów, którzy uczestniczyli w trzydniowych zmaganiach. W tym roku uczestniczyła rekordowa liczba uczestników, czterdzieści siedem dwuosobowych zespołów z szesnastu województw. Niewątpliwie dyscypliny, dwanaście dyscyplin, które były przewidziane w harmonogramie i w programie ogólnopolskiego turnieju klas mundurowych, były podstawą do tego, aby w ramach eliminacji wyłonić tych najlepszych. W imieniu swoim, ale również całej społeczności akademickiej bardzo serdecznie witam Państwa na uroczystym zakończeniu czwartego ogólnopolskiego turnieju klas mundurowych przed Wyższą Szkołą Biznesu.
Czwarty Ogólnopolski Turniej Klas Mundurowych odbywał się pod patronatem honorowym ministra obrony narodowej pana Tomasza Siemoniaka, komendanta głównego Policji nadinspektora Krzysztofa Gajewskiego, komendanta głównego Straży Pożarnej generała brygadiera Wiesława Leśniakiewicza, komendanta głównego Straży Granicznej generała dywizji pana Dominika Tracza, głównego inspektora transportu drogowego pana Tomasza Połecia, prezesa zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej pana premiera Waldemara Pawlaka, szefa Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego w, w Katowicach pana pułkownika Krzysztofa Radwana, dyrektora Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Katowicach pana Artura Borowicza. Nagrodźmy naszych przedstawicieli patronatów honorowych brawami.